Ponieważ mój drewniany szablon do patronów był dość niedoskonały, za wąski był z jednej strony, to jest asymetryczny walec. I miałem problem z wkładaniem później kuli w patron. Nie bardzo chciała dojść, tutaj potrafił pęknąć. Zastąpiłem go nową wersją, mosiężnym kopytkiem do robienia patronów. Jest to jego pierwsze użycie. Mam nadzieję, że będzie udane. Tak samo jak przy 36 albo 44 z drewnianym kołeczkiem. Zawijamy klejem, smarujemy również tutaj po korpusie. Zamykamy. Mamy pojedynczą warstwę tutaj na denku patrona, łatwą do przebicia dla kapiszona. Na kopytku jest tutaj podfrezowany rowek, żebym wiedział, gdzie powinienem oznaczyć. To jest głębokość bębna. I tak robimy 6 patronów. Ponownie nastąpiło zagięcie czasoprzestrzeni. Mamy 6 patronów. Łuska dziewiątka, 15 grainów prochu, ewentualnie 1 gram, jak kto woli. Tutaj łuska 45 na kaszę. Wsypujemy proch. Wsypujemy kaszę.
I przystępujemy do smarowania klejem kul. No niestety. O. Weszło. Zakręcamy i gotowo. O. Moje pudełko od amunicji do dziewiątki jest trochę przyciasne, gdyż taki patron u podstawy ma 9,5 mm, a w miejscu zaznaczenia, tam przy kresce, 11,5, czyli dokładnie tyle, ile ma średnica. O cholera. No i właśnie tu już widzę, że nie będę używał tego stojaka do robienia tych patronów. No cóż, wypadek przy pracy. Przepraszamy się ze starym stojakiem, zrobionym specjalnie pod ten rozmiar patrona. No, kolejna lekcja wyciągnięta z tej produkcji. Pudełko od dziewiątek nie nadaje się do patronów od 44. Żegnamy. Kulkę zakręcamy.
Kulka. Zakręcamy. Kulka obtoczona w kleju. I zakręcamy. Mamy deficyt jednego patrona do pełnego magazynka. Szybciutko uzupełniamy braki. Ciach. Proch. Czaszka i kulka. I zakręcamy. Z patronami do 44 postępuję nieco inaczej niż dziewiątką, ponieważ są i tak ładowane praską i nie zaśmieca mi to tak rewolweru, więc nie obcinam dookoła całości, a przy użyciu starego, mało praktycznego obcinaka do paznokci obcinam same wąsy. I tym sposobem mamy komplet 6 pięknych patronów do 44.